Pan będzie śpiewał, proszę!
Nie pan Pokochał naszą Majkę.
Pan śpiewa! Trzy, cztery.
Andrzej, pomachaj do kamery. Do kamery. Na razie, dziewczyny, zagrajcie jeszcze kiedyś.
A na co wy te pieniądze?
Zbieramy bilet do
No, na bilet do filharmonii.
Na co?
Na, na bilet do filharmonii. Do Warszawy.
A to wy chcecie jechać do Warszawy?
No.
I wy se pieniądze zbieracie?
Tak.
No bo nie mamy, no
A do roboty podłogę szorować. A myślisz, że dadzą wam?
A to najwyżej nie, no to trudno.
No trudno, to pójdziemy w inne miejsce.
Tak, panienko, jak ci na imię?
Gabriela. Armatys.
Gabriela. Słuchaj, a, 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 a kto cię nauczył pitolić na tym?